Siema wszystkim, BARTASS się kłania. Zawsze byliście ciekawi, jak to wygląda teraz DAFik, tak? Ze złożonym ADR-em. No to tak się prezentuje. Muszę na szybko to zrobić, bo już tam mam podjeżdżać pod rozładunek, także widzicie, tabliczka ADR-owska rozłożona. Jeszcze tylko z tyłu jak to wygląda. I będę rozpinał tutaj boczek. Także fajny przelocik, miałem 1100 km. Proszę bardzo, z tyłu również ADR. Tablica rozłożona. Nie wiem, czy tu pojemniki będzie widać. Ja wiozłem takie impregnaty do drewna. O, widzicie? O, tutaj są te całe oznaczenia, tak? EDR-owskie i mam 23 te tak zwane mausery się nazywają. Dobra, lecę się ustawić pod rozładunek. A tak to wygląda jeszcze przed rozpięciem pasów w całej okazałości. Załadunek ADR-ów na Dafiku i rozpięte paski od ADR-ów. Jak szorcik to szorcik, co nie? No, teraz czekam, tylko kolega poszedł tam na chwilę coś, jakiś zabieg wykonać. <laughs> I zaraz przyjdzie, będzie mi to ściągał. Także trzymajcie się, do później.